Beskid Niski. Zapomniana górska kraina położona na południu Polski. Większość turystów omija Beskid Niski szerokim łukiem. Wybierają Tatry, Sudety, Bieszczady. I bardzo dobrze, ponieważ Beskid Niski dzięki zmniejszonemu zainteresowaniu do dzisiejszego dnia zachował bardzo dziki, niedostępny i niezwykle klimatyczny charakter. Infrastruktura turystyczna tutaj jeszcze raczkuje. Sklep spożywczy, jeśli już występuje, zaopatrywany jest w asortyment niezwykle ubogo. Przewaga natury nad ludzką chciwością cywilizacyjną i przemysłową nadal dominuje w Beskidzie Niskim. Korzystając z kilku dni wolnego listopadowego okresu międzyświątecznego, postanowiliśmy razem z Jonkiem ruszyć w kraj zapomniany turystycznie. Za pierwszy cel obraliśmy tereny opuszczonej wsi Czeremcha.
Dzień dobry. Jonek się przebiera. Kamera na dachu samochodu. Gdzie jesteśmy i co robimy? Trzy dni w, Be- w Beskidzie Niskim i w Bieszczadach. W zasadzie to w Bieszczadach jest w planach. Yy, mamy zarezerwowane noclegi w schronisku Jaworzec koło Kalnicy. I padła, zapadła decyzja, że przyjedziemy tutaj w okolice wsi o nazwie Czeremcha i zobaczymy, jak to wygląda. Plan jest taki, żeby dojść do granicy ze Słowacją, tak? Dobrze mówię, Jonek?
Tak, tak, na granicy ze Słowacją, tam jest taki punkt widokowy. No i nie do przejechania autem, ale na piechotę jak najbardziej.
Chyba że terenowy.
Rowerem. Rowerem też.
Dobijam buty. Nawet już ich nie, nie czyszczę, bo to jest bez sensu. One już praktycznie za chwilę będą miały ostatnią wyprawę. <laughs> Zobacz, jakie dziury porobione już, widzisz?
Wentylacja.
Wentylacja.
Przebieramy się i ruszamy. No i rozpoczęły się klimaty Beskidu Niskiego. Na początek przejście w bród po takiej drodze betonowej. Tutaj drogowskaz Czeremcha jeden przecinek dziewięć kilometra, granica państwa trzy kilometry.
Czeremcha niegdyś tętniła intensywnie własnym życiem. Miejscowość położona w ogromnej, ale płaskiej dolinie ulokowała się kilka kilometrów na południe od Jaślisk. Do Czeremchy prowadzi bita droga, jednak wymaga ona samochodu terenowego.
Chodź Janek, zobaczymy, co tu się, co tu się ciekawego mieści w środku. Powiem ci, wejście takie tutaj do środka to jest takie mocno wąskie, żeby chyba niedźwiedź się tu nie przedarł. Tak mi się wydaje. <laughs> No w środku co?
Chyba że młody.
No kawałek dechami wybitej podłogi. O, ja jestem jeszcze szczupły, więc może się nie załamię, ale dwie osoby to tu chyba nie usiądą.
Ale to chyba schron przeciwdeszczowy, nie?
Ja bym to nazwał schron przy, przeciw niedźwiedzi. Przeciwdeszczowy też może. Ledwo się ja mieszczę. Drzwi otwarte na stałe. Wietrzy się, bo w środku bardzo duża wilgoć, nie? A my co? My idziemy w tamtym kierunku, na Czeremchę i do granicy ze Słowacją.
Tak jest, na południe.
Zostało nam dosłownie bardzo mało drogi do Czeremchy, o czym świadczy ten oto znak drogowy Babadag tysiąc trzydzieści cztery kilometry. Niektórzy wiedzą, o co chodzi z tym napisem, miłośnicy Beskidu Niskiego i takiej osoby jak...
Andrzej Stasiuk.
Dokładnie. Stąd ten znak tutaj się znajduje. Babadag tysiąc trzydzieści cztery kilometry. Do Nordkap zostało niecałe trzy tysiące dwieście z buta. Dzisiaj tego raczej nie zrobimy. Ale na rowerze stąd wyruszyć spod tego znaku też ciekawa może być przygoda, nie?
Myślę, że tak, ale najpierw Słowacja.
Tak.
Oczywiście trzeba zaznaczyć, że przez Czeremchę przebiegał popularny szlak handlowy prowadzący aż na Węgry. Stąd też i Czeremcha była większą miejscowością. W latach świetności liczyła aż siedemdziesiąt gospodarstw i żyło w niej około czterystu ludzi. W dwudziestym wieku we wsi Czeremcha funkcjonował również obszerny P G R i do dzisiejszego dnia budynki tego kompleksu zachowały się w bardzo dobrym stanie. Ale o P G R-ze będzie kilka minut w dalszej części obecnego serialu. Natomiast czeremcha to obecnie nic innego jak bardzo pospolita roślina porastająca tereny nie tylko Polski, ale i całej Europy. Czeremcha rośnie często w wilgotnych lasach łęgowych, natomiast jej pestki z owoców zawierają silny środek trujący, jakim jest cyjanowodór. Potok przepływający przez Czeremchę nosi nazwę Biełcza.
No, obecnie mamy połowę listopada. Klimaty Beskidu Niskiego y, wyglądają w ten sposób, że już liści nie ma. Trawa też już się położyła spać. Ale to dobrze, bo więcej widać. Nie jest tak zarośnięte. Tam płynie. Co to będzie za, za potok w dolinie?
Z nazwy nie wiem, to byśmy musieli na mapę zobaczyć.
Może to będzie potok Czeremcha. Bo my generalnie idziemy tam. Tam się znajduje miejscowość Czeremcha. Może Czeremcha, nie? Sprawdzi się na mapie.
Do sprawdzenia.
Można powiedzieć, że dotarliśmy do terenów dawnej wsi o nazwie Czeremcha. Tutaj jest też tablica poglądowa. Tam dalej za Jonkiem pomnik. Cerkiew stała dokładnie w tym miejscu, gdzie znajduje się ten pomnik. Była to cerkiew grekokatolicka. Natomiast po drugiej stronie drogi znajdują się jeszcze pozostałości po cmentarzu. Krzyży już nie ma. Co trzeba wiedzieć? Wieś już w szesnastym wieku powstała, natomiast w latach swojej świetności, tutaj mamy na przykład jeszcze nie pozostałość, w latach swojej świetności żyło tutaj ponad czterysta osób, a w dwa tysiące osiemnastym roku żyła w tej wsi jedna osoba, cztery lata temu dokładnie. Po polsku i po łemkowsku napis, tak?
Chyba po łemkowsku, ale nie jestem.
Po łemkowsku będzie pomnik wystawiony w dwa tysiące jedenastym roku przez sponsorów. O, Kanada, Anglia, Polska też jest.
No i pomnik, powiem ci, kurczę, taki ładny i ciekawy, nie?
Ta grafika bardzo ładna.
No, grafika ciekawa. No i tam dalej znajduje się jeszcze krzyż, a tutaj wypłaszczenie, tu była ta cerkiew grekokatolicka. O, zobacz, widać nawet pozostałości takiego obmurowania też, nie? Tutaj. Widzisz? Przyjrzyj się. Nie? O tutaj, to, tam, tam za tylko tych drzew takie, jest takie jakby.
Mhm. No a tutaj by mógł być fundament.
Tutaj była? Tak, to były fundamenty na bank. Tutaj pod, pod dawną cerkwią oczywiście znajduje się też cmentarzyk ludzi pochowanych ze wsi Czeremcha. Podejdziemy do tego nagrobka, bo wygląda na nowy. dwa tysiące ósmy rok pochowano tutaj kobietę, ale wychodzi na to, że ona mieszkała w Stanach Zjednoczonych, bo jest U S A napis. Zoomujesz? Dasz radę zoomować kamerą na napis? U S A, widzisz? Tak jakby ona wyprowadziła się do Stanów Zjednoczonych i jak zmarła, to ją tutaj pochowano.
Mhm.
Może miała takie życzenie, nie? Na ziemię, na ziemię.
A może jakaś ostatnia mieszkanka. Mhm.
dwa tysiące ósmy rok, czterdzieści dwa osiem. A tutaj bardzo stary nagrobek. O, patrz, jeszcze jest widoczny w miarę czytelny napis. Też po łemkowsku, a tutaj data trzydziesty chyba ósmy albo dziewiąty rok, końcówka, tak mi się wydaje. To akurat ciężko powiedzieć, bo zatarte.
Mhm.
No i tutaj też już się element piaskowca nieco oderwał, nie? No a tam trzy jeszcze takie trzy pozostałości po nagrobkach, bo tych krzyży metalowych nie ma. Albo po prostu zniszczały i się oberwały, albo, albo brzydko mówiąc, byli tu złomiarze, nie?
Bardzo możliwe.
No i przepiękne tereny, malownicze. Tam już, tam jak już są te grzbiety, to już jest Słowacja.
Tak.
W tamtym kierunku zmierzamy. Janek zabrał ze sobą lornetkę, wypatruje, czy przez granicę nie przechodzą jacyś nielegalni turyści.
Patrol amatorski. Ale nic nie widzę.
Ile to, ile to razy ci powiększa ta lornetka?
dziesięć.
dziesięć razy, no. No to coś wypatrzysz. Na klimacik Beskidu Niskiego. Bardzo ciekawy tutaj we wsi Czeremcha.
No wiadomo, te góry nie są tam jakieś takie zabójcze, nie? Jak sama nazwa wskazuje, Beskid Niski. Ale jest na czym zawiesić oko, nie? Jeszcze taki kurde klimacik tych, tych brązowych liści, które jeszcze na drzewach zostały, nie? Późno jesiennych. W zasadzie to teraz jest środek jesieni. Tam jest jakieś rozlewisko. Ciekawe, czy, czy są ryby. Może podejdziemy, zobaczymy.
Możemy.
Jakieś szczupaki.
Tego bym się nie spodziewał, nie miałoby się gdzie rozpędzić.
Miłe zaskoczenie dla wędrowca. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Wiata. Widać, że nowej, e, świeżej konstrukcji. Jest też stojak na rowery. Pomyślny. Można z tego korzystać. Oczywiście jest też regulamin. Trzeba się zapoznać. Zobaczcie, drewno przygotowane już, aby tylko podłożyć ogień i palić. Tutaj nawet jest węgiel na, na, na grilla. O, ale ktoś nie mógł się powstrzymać i kiepa wrzucił tu. A obok przecież ma kosz na śmieci, nie? <laughs> No, to jest ciekawostka.
No, idiota, nie?
No tutaj więcej drewna przygotowane. Także kurde, świetna sprawa tutaj w Beskidzie Niskim. Dookoła nic tylko łąki, lasy, pagórki, nie? Jedyne zagrożenie to co? No niedźwiedź może się tu przyplątać, jak poczuje kiełbę, nie? Smażoną.
Albo wilk.
Wilk to chyba ucieknie, nie?
Albo można dostać tutaj, jak się siądzie na...
No bo co? To nawet, kurde, jakbyś sobie tam namiocik w dole rozbił, to spoko, nie?
Albo nawet wyżej na przełęczy, bo to są dwie opcje, żeby się dostać na Słowację. Albo tu, albo dłuższa trasa na prawo.
Aha, a my idziemy tą na razie, nie?
No, tak, tak.
A do tego jeziorka nie idziemy, po prostu nie chce nam się o do tego. Oczywiście Beskid Niski y, zawiera bardzo dużo takich krzyży. Tu akurat w miejscowości Czeremcha te krzyże są naprawdę bardzo dużych rozmiarów. To ma co najmniej cztery metry ten krzyż. Jak nie więcej. To cztery metry ma, nie? Ale widać, że był, była figurka, tylko zostały miejsca po nitach.
Po gwoździach.
No, nity, gwoździe, nie?
Warto tutaj przytoczyć pewną ciekawostkę, którą chciałem się z wami podzielić. Słuchajcie. W naszym Układzie Słonecznym najwyższa góra wynosi dwadzieścia trzy kilometry wysokości. Natomiast na Ziemi najwyższą górą nie jest wcale Mount Everest. Okazuje się, że najwyższą górą na Ziemi jest Mauna Kea. Jest to góra, która znajduje się pod wodą oceanu.
Jej wysokość wynosi ponad dziesięć kilometrów.